Agnieszko?
Witam serdecznie.
Pani Agnieszko, jak Pani trafiła do VIMEDu?
Trafiłam do VIMEDu przez znaną osobę, ponieważ wcześniej widziałam skutki przebywania w tej klinice, jak wyglądały, jakie były postępy. W związku z tym poprosiłam o kontakt i natychmiast tutaj się zgłosiłam. Jestem tutaj pod opieką pani Lidii od bodajże 12 kwietnia chyba, to będzie jakoś tak.
Tak. Z jakimi problemami borykała się Pani przed terapią?
No przede wszystkim wcześniej miałam dietę taką, powiedzmy, normalnie wszystko mogłam jeść, natomiast miałam pilnować godzin. Po tej diecie wystąpił efekt jojo, przytyłam 7 kilo, więc miałam nadwagę i to sporą. Nigdy w życiu nie ważyłam 63 kilo. Przyszłam tutaj z zamiarem zrzucenia tego do 55. Mija, no teraz będzie miesiąc, w tej chwili już ważę 57 kilo, czuję się świetnie.
Pani Agnieszko, ale te dodatkowe kilogramy były problemem. Czy coś jeszcze było problemem?
No oczywiście tak, problemy z cerą, przez to oczywiście miałam problemy z, może nie tyle co z zasypianiem, ale w ogóle taka senna byłam bardzo często i taka spowolniona, w ogóle byłam taka ciągle senna, czegoś mi brakowało, źle się czułam ze sobą, opuchnięta.
Pani Agnieszko, korzystała również tutaj Pani z zabiegów fizjoterapeutycznych. Jak Pani sobie z tym poradziła?
No fenomenalnie. Ja myślę, że w ogóle tutaj, jeżeli jest się pod opieką fachowców i stosuje się do tego w 100%, to efekty są murowane. Zresztą moi znajomi już w tej chwili również biorą ode mnie numery telefonów do kliniki, ponieważ efekt jest widoczny gołym okiem, więc korzystałam jeszcze z wakumedów i body mixów. To ciało jest bardziej takie ujędrnione, delikatniejsze, jedwabiste i rzeczywiście w połączeniu z dietą, którą mam przepisaną, są ogromne efekty, z których jestem bardzo zadowolona. Oczywiście do tego również teraz włączyłam ćwiczenia fizyczne, więc myślę, że no jeszcze te 2 kilo, które będę chciała zrzucić, to jest moment.
Pani Agnieszko, to znaczy, że jeżeli Pani zaczęła ćwiczenia fizyczne, to energii jest więcej.
Energii jest w ogóle więcej. Energii jest tak, tak dużo i tak się czuję świetnie, że chodzę bardzo późno spać. W ogóle nie mogę spać, energia mnie po prostu rozsadza, więc cały dzień jestem na chodzie. W ciągu dnia nie zasypiam tak jak to mi się zdarzało, czyli funkcjonuję. Moja przyjaciółka zresztą jest zdziwiona, pyta się w ogóle, co się dzieje, że mam tyle energii. Budzę się bardzo wcześnie i właściwie cały dzień jestem na nogach.
A jak Pani poradziła sobie z przygotowaniem posiłków?
No właśnie, z przygotowaniem posiłków to jest niesamowite, ponieważ ja jestem osobą niegotującą, która w kuchni tylko ładnie wygląda, zawsze się z tego śmiałam, natomiast tutaj pani Lidia powiedziała mi dokładnie, oczywiście robiłyśmy badanie krwi, gdzie wyszło, na co jestem uczulona, a co mogę jeść, w związku z tym oczywiście dostosowałam się do tego. W mojej kuchni, w mojej lodówce są tylko warzywa i owoce te, które rzeczywiście nie wyszły mi negatywnie w teście. Poradziłam sobie z tym fenomenalnie, ponieważ okazuje się, że te potrawy przygotowywuje się dosłownie w 7 minut i nie ma z tym żadnego problemu. Teraz w tej chwili jestem fanem kuchni i właściwie gotuję cały czas. Cały czas gotuję i do tego wszystkiego się śmieję właśnie, bo potrafię zrobić na przykład 4 posiłki w ciągu dnia i sprawia mi to ogromną frajdę i przyjemność. No ja myślę, że tutaj też dostałam dużo różnych takich możliwości łączonych właśnie. Kocham zielony sos po prostu. Nigdy nie sądziłam, że zielenina i liście, które do tej pory nie sprawiały mi żadnej przyjemności w jedzeniu, są po prostu takie genialne.
Pani Agnieszko, czy poleciłaby Pani terapię swoim znajomym?
To powiem tak, nie poleciłabym, tylko ja polecam. Wszystkim polecam, cały czas o tym mówię. Myślę, że tutaj do kliniki coraz więcej będzie przyjeżdżało moich właśnie znajomych, rodzina. Chciałabym, żeby ludzie, i oczywiście o tym mówię wszem i wobec, żeby ludzie zaczęli stosować tą terapię, myśleć o swoim zdrowiu przede wszystkim. Ja uważam, że my mamy problem XXI wieku, bo ludzie tego, czego nie znają, nie stosują albo po prostu są gdzieś mocno zacofani w tym, żeby właśnie dbać o swoje zdrowie. Żyjemy w takim pędzie, że zapominamy o najważniejszym, o tym, że zdrowia nie kupimy, że jeżeli to się zdarzy w naszym życiu, że coś, nie daj Boże, się powinie noga albo ewentualnie zachorujemy, to nie zdajemy sobie sprawy, jakie to jest ważne dla organizmu, żebyśmy o niego dbali. Ja byłam zawsze przewrażliwiona na punkcie swojej osoby, natomiast no, jestem szczęśliwa, że mogłam tutaj trafić i na pewno zmieniło to ogromnie moje spojrzenie i na dietę, i na funkcjonowanie, na mój styl życia, zdrowy styl życia, w ogóle żadnych używek w sensie alkoholu, innych substancji, papierosy. Nie sprawiało mi w ogóle frajdy, ponieważ wiem, jak to jest szkodliwe dla organizmu. W związku z tym no, 100% zdrowia.
Pani Agnieszko, czyli ten przystanek VIMED zmienił Pani życie?
Ojejku, no przystanek VIMED w ogóle to już chyba będzie nie tylko mój przystanek, ale tutaj będzie to moja ostoja taka, miejsce, w którym zawsze w razie ewentualnych moich problemów będę mogła znaleźć pomoc i oczywiście to zmieniło w ogóle moje spojrzenie na życie, na mój organizm, Na funkcjonowanie, na moją atrakcyjność, na pewność siebie, na sposób myślenia w ogóle i właśnie przede wszystkim ja myślę, że to oczyszczanie powoduje nie tylko jakby zmiany fizyczne, ale również psychiczne. I ja jestem już innym człowiekiem.
Pani Agnieszko, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.